Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Raymana. <clears throat> No tak naprawdę to w drugim odcinku. No dobra, no to lecimy dalej na moczary. Moczary przebudzenia dokładniej. Okej. Co nas tu czeka? Na pewno nic dobrego. Okej. Tam jest klatka, w której się dostaniemy jakoś tędy chyba?
Just gonna booster. Will never float. You want me more this too?
Tak, czyli czerwone lumy tylko życie dają. Okej. O! O, to się udało. Dobra, mamy to. O, a, u! Nie, nie ma tak łatwo. O kurczę, to... Nie, nie, nie trafiłem. A, tamtego się nie dało tak zaraz, bo przez to, że mnie tak wyrzuciło, to... O, nie gadaj. No! Co jest? Ja to muszę ich wszystkich zebrać? Chyba tak. No! Okej. Okej, niech będzie. Nie będę się na odcinku teraz kłócił. Po prostu, jeśli będę chciał, to sobie faktycznie to zrobię poza. Nie! Tamtego ostatniego chyba nie zebrałem. O! Okej. Nie wiem, czy się udało zebrać w końcu? Chyba nie. Aj, no i znowuż, no. Nie jest to takie proste wcale.
Jello, forty stand on my name.
Papatki.
Get yeah.
Jej! Ty, ty, ty. Let's go! It's me, Remano! Oj tam. Tak, oczywiście. Gierkę zawsze sobie należy zapisać. E, bagno. No dobra. To lecimy dalej. Okej. O, dobra, czyli trzeba będzie uważać. A te lumy to co to one dają? Ech, super. Pośpiesz się lub piraci zwyciężą. No staram się, staram się. Po prostu tutaj jakiś błąd się stanął, ale już jest dobrze. Ten lum nie wiem co daje. O, te mosty właśnie, tak myślałem, że będą się sypać. E, co? Idealnie w tym miejscu, gdzie stanąłem. No co za gnoje, no. A ja muszę się śpieszyć tutaj chyba, żeby ich wyprzedzić? Nie wiem, nie wiem. Zaraz się dowiemy.
A, okej, po prostu oni trochę wyprzedzają nas, jak robimy sobie helikopter. To jest druga sprawa, że tu można nawet od ścian odbijać i one i tak trafią w niego. Była klatka. Okej, chyba ją zniszczyliśmy. Let's go. Te duchy to też jest ciekawa sprawa. Skąd one się w zasadzie biorą? Co to jest? Nie wiem, świat Raymana jest ciekawy. Okej, mamy to. Trochę wksiarsko, ale niech będzie. Opla. A czemu tak? A, okej, dobra. Też jest jakaś klatka gdzieś. Nie wiem, czy słyszeliście. Gdzieś tu jakby? Dobra, już się kamera nie obróci, dobra. Dobra, pewnie tam będzie, no właśnie. Uff. Okej. Tam jeszcze była znowu klatka gdzieś. Nawet ciężko powiedzieć gdzie. Ech, łatwo. Na beczce można podskoczyć i sobie tam po życie podlecieć, ale akurat to mi nie jest teraz potrzebne. Jakoś sobie dam radę, zwłaszcza, że no właśnie, tutaj jeszcze jakieś żyćko. O nie! Teraz nie wiem, czy tutaj przy tym tracimy życie? Chyba nie.
Ładnie. Staram się uważać na wszystko, co tu robię. dziewięć minut. Y, dziewięć minut? Co ja gadam? Jakie dziewięć minut? A, nagrania. Łe, no, już widać, że nie służy mi to. O! Właśnie nie wiem, czy jego da się pokonać. On chyba jest nie do złapania. I tutaj. Jeszcze gdzieś jest klatka znowu. Tam jest ta klatka, dobra. Już widzę. Musimy się udać tutaj niżej. I stąd to. Ale one są poukrywane tak z, poza zasięgu wzroku. A Rayman jak tego nie widzi, to nie może w to strzelić chyba. Mamy to. Tu jest jeszcze lum do zebrania. On, okej, podleciał. No znowu pięciu będzie brakowało. No kurczę. I to chyba gdzieś na ta, w tamtej klatce, której nie udało się zebrać. <clears throat> Nie może być idealnie. Dobra. Następny poziom. Opla. Świątynia wody i lodu. O, to będzie pierwszy bosik, który będzie nas czekał. Tak jest.
Oh, you're Zavas. You want me more too? Never stu tell you.
To się nazywa kolejka do rządzenia.
Tak, tak jak mówiłem, przed każdym e, większym poziomem też trzeba będzie mieć jakiś tam limit tych e, lumów. Powinienem był to zrobić wcześniej, wybaczcie.
Camel Brew Stew.
O, tu przypadkiem oberwałem. Gdzie on jest? Tam u góry. Ten krab też mnie atakuje. Wolałbym, żeby tu zszedł na dół. No, udało się. Chociaż cwaniakowo. Ciekawe, czy na tym pomoście coś znajdę. Tak, oczywiście. Ech. Kraba można tylko przetrącić delikatnie. Warto to zapamiętać. Hopla jest. Złoty lum. Dobra, i co teraz? Co ja teraz mam zrobić? Tutaj się rozejrzę na boki. Oj, wpadłem do wody. Ale chyba tu, tu nic więcej nie znajdę. Tym bardziej należy zejść pod wodę. Z.
To się udało. Dobra, gdzie jest klatka? Okej. I z powrotem. Okej, dobra. Teraz trzeba wskoczyć do góry. Kolejny lum. Już mamy prawie połowę. Może tym razem się uda? Nie, tutaj będzie nam potrzebna beczka. Są dwa miejsca, do których można wejść. A tutaj nic nie ma, prawda? Nie. Dobrze. To najpierw tutaj. Okej, to jest jedno... O, hello. Oto magiczna kula. Aby ją złapać, stań przed nią. Jeżeli chcesz ją podrzucić, wciśnij A. Jeżeli chcesz nią rzucić, wciśnij spację. Ustaw kulę na podstawach tego samego koloru, a otworzą się drzwi do świątyni. Jeżeli jedną stracisz, wróć gdzie ostatnio miałeś. Jestem pewien, że znów ją tam znajdziesz. No tak, bo tak jest ze wszystkim w Raymanie, że elementy, które nosimy i nam gdzieś znikną, z jakiegoś powodu wybuchną albo coś, to się pojawiają w tym samym miejscu. Na przykład beczki, tak? Nie ma tutaj tak dużych poziomów ani otwartego świata, żeby móc cokolwiek zgubić tak naprawdę, więc problemu nie ma. Ding. Tu, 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 tu. A może teraz tutaj. Po kolejną beczułkę. Raczej tam nie dorzucę, więc trochę jeszcze podejdę. Teraz. Też tu nic więcej nie znajdziemy, dobra.
Ciekawe jest to, że tylko niektóre tekstury w Raymanie potrzebowałyby odpicowania, bo sam bohater nie jest jakoś bardzo rozmazany przez poziom tekstur. A kula, którą noszę na przykład, to już bardzo odstaje. No i wchodzimy. Niech się dzieje. Ja spodziewałem się jakiejś cutscenki. I tak to pewnie będzie. Tylko jeszcze nie teraz. Coś tu jest? O. Widzisz ten stok? Jest bardzo śliski. Stracisz panowanie, jeżeli zbyt mocno skręcisz. Kurczę, znowu taki poziom. Aby przyspieszyć, wciśnij do góry. Aby zwolnić, wciśnij do dołu. Podczas zjazdu nie możesz użyć helikoptera. Się dosłownie nazywa helikopter. Okej, to myślałem, że tylko ja tak mam. Czy to mi pozwala zwolnić? Nie powiedziałbym, że zwalniam. No i nie zebrałem tamtego niestety. Okej, to się udało. To też się udało jakoś zebrać. Teraz po linii. Hop. Tu prawie do samego końca się... O! Nie, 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 nie. Nie wyszło. Nie tym razem. Jeszcze raz. Właśnie, czy tym razem się uda? Zobaczymy. Dobra, jest. Nie! Tamtego jednego nie zebrałem. No i świetnie. Axel, strażnik świątyni wody i lodu. Kiedyś nie wiedziałem, jak go mam pokonać. O nie, nie dałem rady ostatniego. Ale to nie jest jakoś bardzo trudne, tylko się trzeba skupić i nie dać się mu trafić.
A, no co jest? Tego ostatniego nie widziałem. Muszę się przyjrzeć temu lepiej. No właśnie, o tym mówiłem, nie dać się trafić. No i się dałem trafić. Nie! Leave me alone! Hopla. Hopla. Dobra. Ciach. Tak, to był stosunkowo łatwy boss, ale tak jak mówię, no na początku nie wiedziałem, jak go mam pokonać, jak byłem młody, teraz to już jest mm, tak naprawdę formalność, tak? Natomiast y, później, póź, późniejsze bossy to nie będzie taka łatwizna. Zwłaszcza ostatni to będzie... Damn! Damn! Zwłaszcza ostatni to będzie po prostu masakra. Mm, metodą prób i błędów pamiętam, że to wtedy zrobiłem. Dało się? Oczywiście, że się dało. Po prostu no nie, nie należało to do najprzyjemniejszych, tak? Dobra. Tutaj powinniśmy znaleźć ostatniego Luma złotego. Właśnie. I w ten sposób mamy czterdzieści dziewięć, bo jeden nam umknął na ślizgawce. Ale przynajmniej nie będzie potem dużo szukania.
Oh no, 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 ah, oh,
Tak jest, także jak sami widzicie, tak to wyglądało. Myślę, że na dzisiaj sobie skończymy, ponieważ Rayman nie jest zbyt długi, także te odcineczki myślę, że będą takim, takim miłym zapychaczem między, tak naprawdę w oczekiwaniu na chociażby FIFA, tak? No dobra, także dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oczywiście e, z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia i cześć!